I demony, czy te siły negatywne, one zawsze szukają ofiary, osoby słabej, która się boi. To jest dokładnie tak samo. Ja pamiętam, to było kilka lat temu, jak um, jeździłam wówczas na uniwersytet pociągiem z moim przyjacielem. I on pracował w policji, w tak zwanych oddziałach specjalnych i zawsze opowiadał mi, że przestępca zawsze wybiera ofiarę i wybiera tą osobę, która się boi, która wysyła takie sygnały strachu i na przykład on zaatakuje właśnie tą osobę. Tak jak jest to w przyrodzie, to jest naturalne prawo przyrody, że drapieżniki zawsze polują na słabsze, słabsze zwierzątka, czyli na przykład młode lub stare, chore. I to jest dokładnie tak samo z nami ludźmi w, i w energiach, że zawsze ta osoba, która jest słaba, wysyła ten sygnał: jestem chora, jestem słaba, jestem łatwą ofiarą. Dlatego jeżeli wy się boicie tarota, jeżeli boicie się przepowiadania przyszłości, to musicie sobie zdać z tego sprawę, że poprzez ten wasz strach wy się osłabiacie i możecie przyciągnąć do was coś złego. Dlatego zanim zajmiecie się przepowiadaniem przyszłości, to należy pokonać ten strach. Należy go usunąć. I tutaj idealnym sposobem są rozmowy z aniołami, przywołanie aniołów, przywołanie tych sił takich pozytywnych i prośba o to, aby uwolniły was od tego strachu. I jeszcze może taka jedna rada na sam koniec. Jeżeli odczytujecie karty tarota, to nigdy nie należy się ich bać, ale nie należy ich lekceważyć. Czyli to nie są jakieś kartoniki, ale to nie są również demony zawarte w tych kartach. Czyli ja osobiście zawsze podchodzę do kart z bardzo dużym szacunkiem, do tych energii zawartych w nich. Nigdy nie pytam kart o jakieś błahostki, o jakieś takie naprawdę głupoty, które ym, mają wystawić je na próbę, czy, czy mają, nie wiem, mają jakieś takie niskie pobudki. I zawsze każdą przepowiednię należy przyjmować na zasadzie takiej, że nie to ja przyjmuję tą, tą wróżbę, tylko to jest na takiej zasadzie jak gdyby wyjścia z swojego własnego ciała. Czyli wy ufacie w te karty, ufacie w stu procentach w te przekazy, nigdy nie wątpicie w to, a może mi te karty pokazały coś złego, a może jest źle, rozłożyłam, rozłożyłem, bo już te wątpliwości, one już są taką obelgą dla tych energii. Dlatego z należytym szacunkiem, w ważnych sprawach, w żadnych jakichś takich błahostkach i zawsze chcąc zrobić coś dobrego, i należy się do tego przyłożyć. Czyli nie rozkładamy kart w pośpiechu, nie rozkładamy kart na przystanku, nie rozkładamy kart um, w jakichś takich momentach um, które są do tego nieodpowiednie. To jest dokładnie tak samo jak rozmowy z aniołami, czyli wy musicie okazać szacunek, bo tylko gdy okazujecie szacunek do tych energii, to one będą z wami pozytywnie współpracować. Jeżeli wy je obrazicie, jeżeli wy je w jakiś sposób ich nie szanujecie, to te energie, e, tak jak bardzo wysokie góry. Jak to się mówi? Jest takie powiedzenie, e, że idąc w góry, my odczuwamy respekt. Te góry wymagają respektu, czyli wszystkie osoby, e, które myślą, że są najsilniejsze, najbardziej wysportowane, wszystko im się udaje, to góry nauczą ich respektu. I dokładnie tak samo karty. Jeżeli wam się wydaje, że wy wszystko wiecie, jeżeli wy czujecie się więksi, wyżsi niż energie zawarte w tych kartach, to one utrą wam po prostu nosa. Dlatego z należytym szacunkiem, bez strachu, pozytywnie, a jeżeli ten strach jest, to należy najpierw go pokonać, a dopiero później przejść do rytuałów czy do jasnowidzenia. Moi drodzy, jeżeli są jakieś pytania do tego tematu, bardzo proszę pytać i w komentarzach odpowiem na nie. I jeszcze może tak na marginesie, ponieważ bardzo wiele pytań dotyczy rytuałów i rozwoju magicznego. Obiecałam Wam również taki film, będzie on, ukaże się. W tej chwili jednak mamy tak dużo pracy w Magicznej Oazie, że nawet teraz słyszycie w tle cały czas odgłosy budowania schronienia dla jaszczurek, tego ostatniego etapu, a także nowych zbiorników wodnych. To wszystko zobaczycie na zdjęciach. I moi drodzy, jak tylko troszeczkę będzie wolniejszy czas, to takie filmy się pojawią. I również w tej chwili przygotowuję dla Was kurs magii pięć, ponieważ właśnie mnóstwo pytań pojawiło się w wyniku mojej książki Kurs Magii jeden, dwa, trzy i cztery i dlatego należy je w pewien sposób ująć wspólnie w takiej głębszej, szerszej publikacji. Dlatego to miała być dla Was niespodzianka, ale bardzo często pytacie, kiedy pojawią się odpowiedzi na moje pytania, kiedy Pani znajdzie czas. Pojawią się i to szybciej niż myślicie, właśnie w formie tego kursu magii pięć. I tam również niebezpieczeństwa związane z magią, niebezpieczeństwa związane z tarotem. Wśród takich niebezpieczeństw jest bardzo dużo, nie, nie takich bardzo negatywnych, gdzie coś wraca do Was, jak ten temat, który omówiłam, ale są również inne niebezpieczeństwa, gdzie wiele osób, które zajmują się magią, popadają w takie stany paranoi, czyli widzą wszędzie na przykład, że każdy zajmuje się magią, że dzieci są wykorzystywane do rytuałów i tym podobne. I w takim, w takiej ilości, która już przekracza po prostu tą ilość realistyczną. I są również takie niebezpieczeństwa, na które należy zwrócić uwagę. One nie są może aż tak bolesne, jak na przykład to, co wysyłamy, wraca do nas. Są troszeczkę na innej w innej płaszczyźnie, ale są warte omówienia, bo o to bardzo często pytacie. Moi drodzy, bardzo dziękuję za Waszą uwagę i zapraszam na nasze kolejne spotkanie magiczne. Wasza Maria Bucardi.